Prawie 3 na 10 wolnych strzelców zauważyło ostatnio zmniejszenie liczby klientów i zleceń. Spadki starają się wyrównywać wzrostem swoich stawek, to jednak jest pożerane przez rosnącą inflację. Wynika z badania przeprowadzonego przez Useme, platformę dla freelancerów oraz zleceniodawców. O tym, czy szykują się chude czasy dla freelancingu i o tym, czy może freelancerzy mają szansę uratować firmy w trudnej sytuacji kadrowej, porozmawiam teraz z moim Państwa gościem, którym jest Przemysław Głośny, CEO Useme. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Panią, witam Państwa.
Freelancerzy z których branż konkretnie są teraz w trudniejszej sytuacji, którzy zauważają ten spadek zleceń?
Tak naprawdę w ogóle tego raczej nie dostrzegają programiści, którzy są jedną z dominujących gałęzi, jeżeli chodzi o freelancing. Dotyka to w jakimś tam stopniu bardziej grafików i copywriterów. To tak się mniej więcej układa równo, że jeżeli chodzi o, przepraszam, 80% freelancerów to są mniej więcej właśnie graficy, programiści, copywriterzy, także to są te branże, architekci również, takie branże takie bardziej kreatywne, to może ich troszeczkę dotykać ten spadek zleceń, ilości zleceń.
A w jaki sposób osoby takie jak freelancerzy mogą ciąć koszty, jeżeli najczęściej są to jednoosobowe działalności gospodarcze, które uwzględniając budżety firmowe, no tak naprawdę są w 100% budżetami ich. Jak oni sobie radzą z tymi spadkami?
To tak nie do końca jest, że to przede wszystkim są osoby prowadzące działalność gospodarczą. W dużym stopniu około 50% freelancerów jest zatrudnionych gdzieś na etacie i freelancing jest jakimś dodatkowym zarobkiem dla nich, więc bardzo często są to osoby zatrudnione na różnych formach umów cywilnoprawnych lub korzystających z takich platform właśnie jak useme.com. I jeżeli chodzi o ograniczenie kosztów, freelancing generalnie jest domeną ludzi pracujących zdalnie, więc pracujących głównie z domu, z różnych miejsc takich poza biurami, więc tak naprawdę jeżeli chodzi o takie koszty działalności, to one nie są wysokie. I jeżeli chodzi o takie obcinanie, jakieś takie zmniejszenie kosztów z ich tytułu, to raczej nie obserwujemy jakichś takich szczególnych. To raczej to troszeczkę, wspomniała Pani na początku, że około 20% osób zmniejsza ich ilość, jeżeli chodzi o ilość zamówień, ale z drugiej strony freelancing jest taką gałęzią, która rośnie bardzo dynamicznie i to jest w dużym stopniu równoważone poprzez wzrost ilości klientów. Myślę, że w pierwszej kolejności jakiś ewentualny kryzys nadchodzący na rynku dotknie osoby zatrudnione na etat, a freelancing raczej w najbliższych latach będzie rósł.
Czyli nie przewidujecie Państwo takiej sytuacji, że freelancerzy zmęczeni tym, że tych zleceń jest coraz mniej, będą starali się właśnie gdzieś uciekać w te etaty?
To się trochę z jednej strony zrównoważy się to poprzez to, że przy malejącej liczbie, czy zmniejszającej się liczbie etatów firmy bardzo często zaczną korzystać i coraz częściej korzystają z usług specjalistów wynajmowanych na konkretne godziny i do konkretnych zleceń. Bo mało kto potrzebuje tak naprawdę zatrudnić grafika na cały etat do wykonania jakichś konkretnych zadań i ta tendencja będzie coraz bardziej rosnąca, tym bardziej, że na przykład Polska jest raczej takim zapóźnionym krajem, jeżeli chodzi o ilość freelancerów, nawet w stosunku do Unii Europejskiej, a już szczególnie jeżeli chodzi na przykład o Stany Zjednoczone, które są taką kolebką freelancingu. I tutaj z jednej strony pandemia też okazała, że już pandemia wykazała, że ludzie powinni teoretycznie szukać takich bezpiecznych form zatrudnienia, jednak na rynek wchodzą teraz przedstawiciele tego pokolenia Z, którzy sobie cenią w dużym stopniu właśnie taką swobodę, większą elastyczność rynku pracy. Taka ekonomia współdzielenia pracowników też jest coraz bardziej dominującą taką sferą, więc lepszej, większej klasy specjaliści są dzieleni, wykorzystywani przez różnego większej ilości firm i tak na przykład to widać przede wszystkim chociażby jeżeli chodzi o programistów. To nie jest tak, jest to dosyć skomplikowane teraz zatrudnić wysokiej klasy specjalistę i tutaj coraz częściej właśnie korzysta się z tego typu metod, jak na przykład zatrudnienie osób do konkretnych zleceń, czy wykorzystywanie jakichś extension teams tak zwanych, czyli ludzi, którzy przychodzą do realizacji konkretnego projektu i nie są zatrudnieni na stałe i na cały etat. I to wynika w dużej mierze też z możliwości, no, z trudności zatrudnienia, tak? Brakuje nam programistów, według różnych szacunków od 200 do 300 tysięcy programistów w Polsce brakuje.
A jakbyśmy to porównali pod kątem stawek, to freelancerzy zarabiają lepiej. No i pytanie, o ile lepiej od osób, które mają tą, powiedzmy, stabilniejszą formę zatrudnienia typu etat właśnie.
Nie wiem, czy bym pokusił się o takie stwierdzenie, że freelancerzy zarabiają lepiej. Myślę, że przede wszystkim w freelancingu taką sferą, która najbardziej jest atrakcyjna, to jest taka elastyczna forma zatrudnienia, możliwość pracy tak naprawdę z różnego miejsca i możliwość dobierania sobie różnych ciekawych projektów. Niekoniecznie pierwszym takim bakcylem prowadzącym do freelancingu są wyższe zarobki, aczkolwiek to też się zmienia. Coraz wyższej klasy specjaliści przechodzą na taką formę współpracy właśnie takiej w ramach freelancingu. Z kolei no, to wszystko też zależy tak naprawdę od tego, z jakiej branży są freelancerzy. Freelancerzy pracujący, programiści raczej większe możliwości zarobków mają pracując dla większych korporacji na etat niż korzystając z freelancingu.
Z kolei jeżeli chodzi o takich grafików, copywriterów, no to czy zajmujących się tekstem, tłumaczy, tak, copywriterów sensu szerokiego, bo to mówimy o osoby prowadzące takie social media, czy tłumacze, czy w ogóle piszące teksty, dziennikarze również, no to są takie branże, które główną domeną właśnie jest freelancing, tak, że tutaj nieczęsto zdarza się zatrudnienie tego typu pracowników na etat.
To jak w tym momencie prezentuje się rynek freelancingu w Polsce? Jeżeli byśmy mogli spróbować to zobrazować, i jakie przewidujecie dla niego Państwo perspektywy, pomimo tych coraz trudniejszych i dla przedsiębiorców, i dla pracodawców czasów?
Przede wszystkim z uwagi na to, że Polska jest trochę zapóźniona, tak jak wspomniałem, w stosunku do Unii Europejskiej i do reszty świata, jeżeli chodzi o freelancing, to przewidujemy zdecydowany wzrost tego rynku u nas w kraju.
A jaka to może być skala tego wzrostu?
Tak, dane Useme,
Mhm.
tak, 2021 do 2020 to było wzrost o 7% tak naprawdę, ale to też był taki dosyć specyficzny okres, sam środek pandemii, trochę takiej niepewności. W zeszłym roku nasze dane Useme mówiły o freelancerach takich sensu stricte, czyli właśnie z tej domeny grafika, copywriting, programowanie i pochodnych, bo też architektura, to jest około 270 tysięcy ludzi. Jeszcze nie pokuszę się o szacunki dotyczące tego roku, aczkolwiek między 2020 a 2019 ten wzrost był już blisko 20% i podejrzewałbym, że będzie wyższy nawet niż pomiędzy tym rokiem 2020 a 2021, żeby zobrazować te liczby. W Polsce około 3-4% zatrudnionych to są ludzie pracujący na własny rachunek, podczas gdy w Unii Europejskiej ta średnia to jest około 15%. Także jest jeszcze spory margines wzrostu, jeżeli chodzi o rynek polski i no nie żyjemy w próżni. Jesteśmy częścią Unii Europejskiej i tak naprawdę w takim dłuższym okresie będziemy raczej równać do Unii Europejskiej, a Unia Europejska jest jeszcze z tyłu, jeżeli chodzi o na przykład Stany Zjednoczone, tak jak wspominałem. Także nawet Unia Europejska jeszcze goni rynki bardziej rozwinięte z tego punktu widzenia, rynek amerykański, a Polska goni wszystkie.
To spójrzmy teraz na tę kwestię z perspektywy pracodawcy, który może być zainteresowany współpracą z freelancerem. W jaki sposób przebiega proces rekrutacji takiego wolnego strzelca i na ile pracodawca może być pewien, że ta osoba, którą on zatrudnia do konkretnego projektu, przecież będzie na tyle rzetelna, na tyle sumienna, bez tego związku stałego z firmą, bez zaangażowania, że to zadanie będzie zrobione na pewno dobrze. No i jak weryfikować pracę z taką osobą?
Temu służą takie narzędzia jak choćby Useme, gdzie istnieje możliwość dodania zlecenia i oczekiwania na zgłoszenia ze strony freelancerów, których w naszym serwisie łatwo można zweryfikować na bazie portfolio, ocen innych klientów i wcześniejszych realizacji. Freelancing, jeżeli chodzi o zdobywanie zleceń, tak naprawdę nie różni się od większości branż w tym sensie, że około 2/3 zleceń freelancerzy pozyskują poprzez polecenia od innych klientów, swoich poprzednich klientów. Więc to troszeczkę takim marketingiem wirusowym, tak? Mamy zadowolonego klienta, przekazuje tę informację swoim zaprzyjaźnionym przedsiębiorcom i innym zaprzyjaźnionym właścicielom firm i w ten sposób freelancerzy zdobywają kolejne zlecenia. W dobie takiej informacji zastrzonej w internecie bardzo łatwo można zweryfikować kwalifikacje freelancerów, zapytać o referencje, skontaktować się z poprzednimi klientami, tak jak wspomniałem, na przykład tak jak w Useme i w innych serwisach tego typu można znaleźć informacje dotyczące tego, jakie były poprzednie realizacje, jak klienci są zadowoleni i to jest tak naprawdę przede wszystkim takie główne źródło weryfikacji. Jeżeli chodzi o znalezienie takiego freelancera, no jeżeli nie mamy w swoim otoczeniu jakiejś firmy, która korzystała z usług jakiegoś wolnego strzelca, no to wystarczy tak naprawdę wpisać w internecie właśnie jakieś, poszukać Useme, przede wszystkim, co polecam, ale wystarczy też sprawdzić inne jakieś giełdy zleceń, tak, dla freelancerów i tam po prostu dodać zlecenie, zapytanie z prośbą o ofertę. Zaręczam, że tak naprawdę w większości przypadków to jest w ciągu 24-48 godzin, to jest kilkadziesiąt ofert od różnych freelancerów, więc...
Panie prezesie, zostało nam kilkadziesiąt sekund do końca. Chciałam zapytać o ostatnią rzecz. Wspomniał pan o grafikach, o programistach, o marketingowcach, o dziennikarzach. A jakie jeszcze zaskakujące branże możemy znaleźć na takich giełdach? Jakich specjalistów nieoczywistych możemy wynająć do konkretnego projektu w firmie?
Myślę, że takim ciekawym przykładem może być wirtualna asystentka. To jest taki rodzaj pracy w pracy zdalnej w freelancingu, który się dynamicznie bardzo rozwija w ostatnim czasie. Część firm na swojej działalności gospodarczej potrzebuje jakiegoś wsparcia w obsłudze dokumentów z księgowością. Nie zawsze to oznacza potrzebę zatrudnienia osoby na etat i można sobie wynająć taką osobę, która właśnie typowego freelancera, który kilka godzin w miesiącu przygotuje wszystkie dokumenty, całą dokumentację i to jest taki bardzo dynamicznie rozwijający się rynek.
Musimy już kończyć. Dziękuję pięknie. Moim Państwa gościem był Przemysław Głośny, CEO Useme. Dziękuję bardzo.
Dziękuję również.